Hej, cześć, witam Was, słuchajcie. Słuchajcie, chciałem dzisiaj wam powiedzieć o takich moich przemyśleniach dotyczących tak zwanego dziedzictwa. Słuchajcie, co to w ogóle znaczy dziedzictwo? Ano to określenie to jest określenie wszystkiego, co zostawiamy po sobie. Słuchajcie, jest to bardzo ciekawe. Jest to bardzo ciekawe właśnie określenie wszystkiego, co zostawiamy po sobie, jak już nas nie ma. Słuchajcie, powiem tak, dla mnie to jest trochę bardziej skomplikowane, ale to już pewnie dlatego, że zbytnio nie zastanawiałem się nad tym, bo na przykład ja nie wiem, co ja po sobie zostawię, bo słuchajcie, bo z jednej strony dziedzictwem każdego człowieka to są jego potomkowie. To jest akurat wiadome dla każdego. To jest akurat wiadome dla każdego, kto jest rodzicem, że dzieci ich, każdy, kto ma dzieci, wie dobrze, że ich dzieci są jego dziedzictwem, bądź jej. Słuchajcie, jest to o tyle interesujące, że tak naprawdę dziedzictwo dotyczy nie tylko naszych potomków. A no słuchajcie, powiem wam, że dziedzictwo można jeszcze po sobie zostawić jeszcze w innej postaci. Ano na przykład, moi drodzy, Tesla też swoiste dziedzictwo po sobie zostawił. Tesla, Einstein, Skłodowska-Curie, Arthur C. Clarke i inni bardziej znani ludzie, tak? Znaczy aktorzy, tak, piosenkarze i politycy. Słuchajcie, każdy, czy na przykład Thomas Edison. Słuchajcie, Thomas Edison najbardziej co po sobie zostawił, to wynalazek zwany żarówką. I właśnie ta żarówka, która na kamerze, na obrazie, na ekranie jej nie widzicie, ale żarówka, która jest na moim żyrandolu, to jest właśnie jego dziedzictwo.
Słuchajcie, powiem wam, czy na przykład jak w przypadku Isaaca Newtona teoria grawitacji. Słuchajcie, jest to tyle ciekawe, dlaczego w ogóle przyszedł mi do głowy ten, w ogóle, dlaczego w ogóle przyszło mi coś takiego do głowy i dlaczego w ogóle robię ten film. A no słuchajcie, dlatego że każdy człowiek coś po sobie zostawia. Jedni ludzie, właśnie tak jak na początku wspomniałem, zostawiają po sobie swoje dzieci, czyli de facto swoich potomków. Tomasz Edison zostawił po sobie wynalazek zwany żarówką. Tak, tak. A tak. A na przykład, czekajcie, bo zgubiłem wątek. A na przykład Arthur C. Clarke zostawił swoje książki. I powiem wam, że to są właśnie te takie właśnie takie niuanse, które właśnie są dziedzictwem tych ludzi. Są to po prostu takie dziedzictwa ludzi, takie bardziej codzienne, tak? To są takie bardziej codzienne. Każdy z nas coś po sobie zostawia, kiedy już go nie ma na tym świecie, prawda? A słuchajcie, ten film, dlaczego zrobiłem ten film? A czy Jezu, już zaczynam się powtarzać, naprawdę. Każdy z nas coś po sobie zostawia. Tak jak wcześniej wspomniałem, Arthur C. Clarke, książki, Thomas Edison, żarówka, czy ten, czy na przykład ja zostawiam coś po sobie, czyli robiąc ten film, zostawiam po sobie właśnie ten film w formie cyfrowej. Jest to o tyle interesujące, że tak naprawdę każdy z nas właśnie coś po sobie zostawia. I nieważne, czy to będzie coś materialnego, czy coś bardziej intelektualnego, bo zawsze jest tak, że zostawiamy po sobie jakiś zapis. Nieważne, czy cyfrowy, czy tak jak w przypadku starożytnego Egiptu, czy tak jak w przypadku starożytnego Egiptu napisy na kamieniu. Tak.
Dobrze. Czy coś jeszcze mógłbym o tym powiedzieć? Wiecie co, wydaje mi się, że nie, że ja już chyba nie jestem w stanie nic na ten temat powiedzieć. Tak. Jeśli filmik Wam się podobał, zachęcam Was, dajcie łapkę w górę na dole. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to również Was zachęcam do dania subskrypcji też na dole. Ja się z Wami żegnam. Pa!